Hej, cześć, dzień dobry, witam w kolejnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z takim filmem o 10 rzeczach, które chciałabym zrobić tej jesieni. Słuchajcie, już u mnie w domu dynie są, już jest coraz bardziej taki jesiennie na dworze, więc stwierdziłam, że to jest idealny filmik na początek września. Dlatego otwieram swój zeszycik i lecimy z tym filmem. Pierwszą rzeczą będzie rodzinny, jesienny spacer po lesie. Słuchajcie, kocham chodzić po lesie, kiedy właśnie jest taki jesiennie, kiedy są grzyby, kiedy te liście spadają, kiedy naprawdę czuć tą jesień w powietrzu. Kocham taki klimat, dlatego z olbrzymią chęcią po prostu chciałabym którejś soboty ubrać nas ciepło i pojechać do lasu. Drugą rzeczą jest coś, co może być dla Was trochę zaskoczeniem, a mianowicie ja, jesieniara, nigdy jeszcze nie zrobiłam swojej zupy dyniowej. Nigdy. Dlatego mam taki plan tej jesieni zrobić swoją zupę dyniową, tak naprawdę w dwóch wersjach. Jedną chciałabym zrobić na mleku kokosowym, a drugą chciałabym zrobić na śmietanie 30. Przynajmniej takie przepisy znalazłam. I chciałabym właśnie zrobić zupę dyniową, a co najlepsze, mamy swoją dynię, więc nawet z naszej dyni chciałabym zrobić tą zupę. Parę razy jadłam i jest dla mnie ona ok. Natomiast nigdy nie robiłam sama, a jak wiecie, ja kocham gotować, ja bardzo dużo gotuję, dlatego myślę, że taka zupa będzie świetnym pomysłem na takie umilenie sobie jesień. Jesień to oczywiście cynamonki, ale oprócz cynamonków w moim przypadku to jest również szarlotka. I słuchajcie, mam olbrzymią ochotę kupić takie specjalne, jak to się nazywa? Szara reneta. Szarą renetę, jabłka, żeby zrobić szarlotkę. Podobno jest najlepsze wtedy są, więc chciałabym gdzieś dorwać i zrobić taką właśnie szarlotkę z szarej renety. Czwarta rzecz. Słuchajcie, moja mama kiedyś bardzo zaraziła mnie serialem Kochane Kłopoty. To jest chyba tak. Angielska wersja to jest Gilmore Girl. I powiem Wam, że nie ma od paru lat jesieni, w której nie obejrzałabym chociażby paru odcinków. Natomiast chciałabym obejrzeć w tym roku sobie cały sezon razem z tymi wszystkimi dodatkami, typu gdzieś tam mamy... Tam jest później dodatkowa taka seria pory roku i tam jest właśnie osobno każda pora i chciałabym po prostu też z tymi dodatkami pooglądać, bo tam już jest kiedy córka od głównej bohaterki jest już taka dorosła. Ona już się wyprowadziła od mamy i bardzo bym chciała obejrzeć to do końca. Ja oglądałam tylko część, ale no mówię, no Kochane Kłopoty to u mnie to jest taka Powiem tak, jak dla mnie Kevin to jest początek świąt, tak dla mnie Gilmore to jest jesień. To ja muszę obejrzeć, tak samo jak Harry'ego Pottera. No i właśnie, to, że obejrzę Harry'ego Pottera, to myślę, że już nikogo nie zdziwi i nawet nie ma tego tutaj na tej liście, ale na liście jest przeczytanie wszystkich części Harry'ego Pottera. W tamtym roku nie przeczytałam wszystkich, przeczytałam 3. Natomiast w tym roku chcę przeczytać wszystkie 7. Punkt szósty. Słuchajcie, jak szybko lecimy z tym filmem, dopiero 4 minuty, a ja o szóstym mówię, ale teraz się rozgadam. A mianowicie marzy mi się taka jesienna sesja z chłopakami, natomiast zrobiona przez nas. Że za aparatem będę ja, za aparatem będzie Piotrek i za aparatem będzie również Wojtek. Słuchajcie, nie mam jeszcze zdjęcia, które zrobiło nam nasze dziecko, a myślę, że takie pierwsze będzie czymś naprawdę wyjątkowym. Dlatego chciałabym z chłopakami zrobić sobie właśnie taką jesienną sesję, czy to w lesie. Mamy taki super park w ogóle w mieście, którym, słuchajcie, jak jest jesień, to jak wchodzicie tam, to jak do jakiegoś po prostu zaczarowanego ogrodu. Masa, masa po prostu liści kolorowych, cudowne ścieżki, ławeczki w przepięknym klimacie. Do tego wszystkiego mamy taki jakby ala mini stawek, który jest kompletnie zaniedbany, ale nad nim jest domek i jest taki piękny podest. Słuchajcie, jest to przepiękne miejsce do zrobienia zdjęć i no myślę, że możliwe, że właśnie w tym parku zrobimy część zdjęć, a część zdjęć zrobimy sobie w lesie, ale również kto mnie zna od kiedy ja tak naprawdę urodziłam Piotrka, ten zna naszą ścieżkę spacerów w stronę granicy z Niemcami, ponieważ ja mam tutaj bardzo blisko. I tam również jesienią jest przepięknie. Pola, lasy. Tak mamy, jest ulica i przy ulicy są same drzewa. Jest to przepiękne miejsce do zrobienia sesji. Tylko trzeba trochę tam pomyśleć, pokombinować. I można naprawdę zrobić przepiękne zdjęcia, więc myślę, że jak najbardziej w tym roku chciałabym zrobić taką sesję z chłopakami, nawet takich 10-15 zdjęć, ale takie po prostu wisienki, nasze takie wisienki. Mój Wojtek ma niesamowity dryg do robienia zdjęć i po prostu ja zawsze go podziwiam za to, jak on potrafi zrobić przepiękne zdjęcia, potrafi tak pięknie ustawić aparat, że te zdjęcia są cudowne. Naprawdę. I chciałabym właśnie, żeby w tym roku nam tak ustawił aparat, żebyśmy po prostu zrobili sobie sami taką jesienną sesję. Spróbować nowego przepisu z cynamonem bądź imbirem. Mam wrażenie, że imbir i cynamon to są takie dwie przyprawy, które bardzo mocno wchodzą w ten jesienny klimat. Dla mnie goździki, anyż to już bardziej takie, wiecie, święta. Ale cynamon i imbir To dla mnie jesień. Dlatego chciałabym spróbować coś nowego. Nie wiem, czy może jakieś ciasto, czy może jakiś, nie wiem, napój, a może po prostu zrobię jakiś obiad z imbirem. Z tego co kojarzę, możecie mnie poprawić, bo nie jestem pewna, imbir bardzo często wykorzystuje się w kuchni azjatyckiej. I też w ogóle mam ostatnio taką straszną fazę na kuchnię wietnamską, na kuchnię japońską. Ja po prostu oglądam te przepisy i mi ślinka leci. Mam ochotę po prostu to od razu pójść do kuchni i robić. Dlatego możliwe, że w tej jesieni również pokombinuję coś z tą kuchnią. Ale bardzo bym chciała zrobić właśnie coś nowego. Jest zupa pho, to jest chyba pho, fogo czy fogu. To właśnie chciałabym zrobić ją. I też, ale tam chyba akurat mało jest imbiru, ale coś takiego naprawdę imbirowego bym chciała zrobić. No i właśnie, kolejną rzeczą jest samotny spacer po parku z kawą albo herbatą. Mam ochotę po prostu któregoś dnia zrobić sobie duży kubek termiczny jakiejś kawy, taki właśnie z cynamonem, albo jakiejś herbaty fajnej z masą jakichś tam syropów, cytrusów, coś takiego naprawdę fajnego. I chciałabym to zamknąć i przejść do tego właśnie parku, o którym wam powiedziałam, że tam jest tam przepiękny klimat, możliwe, że nawet z książką. I chciałabym tam po prostu spędzić sobie tak z godzinkę na spokojnie, wychillować, wyciszyć się, mieć taki dzień samej, znaczy taki poranek samej ze sobą na takim spacerze. Jeszcze spokojnie poczekam tak z miesiąc, bo za miesiąc tam to w ogóle będzie przepięknie. Ale chciałabym zrobić tej jesieni takie właśnie wyjście sama ze sobą, z kawką, oczyścić umysł. No, powiem wam, że to może być fajne. Zrobić jesienną tapetę na telefonie. I chciałabym, słuchajcie, zrobić sobie taką tapetę, w której będę miała zarówno nasze zdjęcia z chłopakami, ale również takie jakieś albo cytaty, albo jakiś napis jesienny, albo jakiś tam taką ala mapę życzeń na tą jesień. Coś takiego chciałabym pokombinować i myślę, że mi się uda. No i ostatnią rzeczą jest spędzenie samotnego takiego poranka. Jak wiecie, Piotrek idzie do przedszkola, Piotrek będzie w bardzo fajnych godzinach, kiedy ja będę mogła dużo zrobić, ale jednocześnie będę miała takie dni, w których wyhamuję. Spędzę czas sama ze sobą. Myślę, że po tych 4, prawie 5 latach siedzenia z Piotrkiem w domu, ponieważ Piotr ma 4,5 roku, mam wrażenie, że ta moja głowa jest strasznie przeciążona i jakby na nowo muszę odnaleźć w siebie bycie kobietą, a nie tylko mamą. Wiecie, gdzieś tam ja sobie radzę to z tym i gdzieś tam bez problemu potrafię znaleźć też czas dla siebie samej, natomiast są momenty, w których ja Potrzebuję takiego poranka, gdzie zakopię się w jakiś koc z dzbankiem herbaty i przez cały poranek będę czytać książkę. Albo obejrzę jakiś jesienny film. Taki czas sama ze sobą, takiego wyhamowania. Bo powiem Wam, że w momencie, kiedy żyjecie pewnym rytmem i robicie to cały czas pod kogoś, to w pewnym momencie wasz organizm, wasz umysł zaczyna się buntować. I ja miałam na przykład ostatnio właśnie taką sytuację, kiedy powiedziałam dość. Sama sobie. Dość. I to sprawiło, że właśnie zaczęłam sobie myśleć o takich właśnie samotnych porankach, kiedy mój mąż będzie miał pierwszą zmianę, kiedy moje dziecko będzie w przedszkolu, a ja będę mogła się wyciszyć. Tak, i to jest taki cel na tą jesień. Takiego odnalezienia siebie z powrotem jako kobiety, jako bycia jednostką, jako ja, a nie jako mama, żona, pomoc domowa i tak dalej. Chcę być ja jako ja. Więc dajcie znać, czy dla Was też ta jesień będzie taka właśnie trochę odnajdywania siebie z powrotem. A może właśnie macie ochotę zaszaleć tej jesieni i po prostu spełnić jakieś swoje marzenie, zrobić sobie taką właśnie taki jesienny boom, napakować dużą ilością atrakcji, czy raczej właśnie będziecie mieć taką linię spokojną, czy raczej będzie dużo się działo. Dajcie znać, jakie są Wasze plany na tą jesień i życzę Wam miłego dnia.